Czy teraz może coś innego? Emocjonalne jakieś?
Dam ci cały świat, jeśli nie zapomnisz o mnie. Chcę ci tyle dać, ale jak?
Zastanawiam się nad jednym, kurwa. Zastanawiam się nad jednym. Czemu na przykład, jak załóżmy jest Beteo, nie? Którego ogólnie propsuję, kurwa, od kiedy pamiętam. I wydaje on płytę, gdzie wszystkie numery są, no takie trapowo, rage'owe itp. Itd. Czyli ten Free Agent i tak dalej. I w chuj ludziom się to spodobało i w ogóle fajnie to siadło. Czemu teraz, kurwa, drugi kawałek to jest jebana klubówka znowu? Nie czaję tego. Czemu znowu jest powrót do mainstreamowego brzmienia takiego, jak był kiedyś, no nie? A kurde, ta pierwsza, ten Free Agent był zajebisty. Nie rozumiem tego za bardzo. Ale dobra, 16 sekunda, może pierdolę, może to nie jest klubówka.
Chcę ci tyle dać, ale jak? Chcę ci tyle dać, ale tylko siebie mam. Tyle razy dałem się nabrać. Obym chociaż raz nie oszukał siebie. Sam już nie wiem, czemu jesteś
No i to jest znowu typ bitu kizobletka, nie? Jakby to był trochę inny, kurwa, jakiś, nie wiem, cokolwiek.
obok. Zostaw mnie, bo już nie jestem sobą.
Wow, dziękuję bardzo serdecznie za 50 zł.
Hajs się kręci jak tancerki w Sogo. Wciąż się
No Beteo ma w chuj potencjał, ja to zawsze mówiłem, kurwa. Przecież ja pierdolę, przecież ten, jak to się nazywał? Bliki? To się nazywało? Bliki ten kawałek. Przecież ten Bliki to jest all time banger dla mnie, kurwa. To jest taki numer przejebany. Tak samo te, kurwa, shooter i w ogóle fajne numery to są, stare. Nie wiem czemu, kurwa, nie w tą stronę. Czemu nagle znowu switch w mainstreamowe, klubowe gówno?
kłóci moje serce z głową. W nowym aucie krążę po nie swoim mieście. Jest białe jak śnieg, a wszystkie opony są letnie. Pomódl się za mnie, żeby mięte. Dam ci cały świat, jeśli nie zapomnisz o mnie. To mój nowy track, biorę go na serio. Ty nie zapomnisz o mnie, nie. Tylko tak. Chcę ci tyle dać nas jak
To brzmi jak nuta Trzech Króli. No to jest problem, stary, że te bity już tak są przeruchane przez wszystkie, kurwa, podgrupy rapowe, youtuberów, wszystkich, kurwa, stary Gen Z i tak dalej, że człowieku, włączasz coś takiego i pierwsze, co ci się kojarzy, płyta Gen Z, która jest najebana takimi bitami, stary. To już szczerze powiedziawszy, Już wstyd tak, na takich bitach nawijać nawet w mainstreamie, kurwa. Mam wrażenie. No już to już przesada, nie? Bo oni to jest dosłownie, kurwa, najebaną całą płytę mieli taką, kurwa. No to jak słyszę taki beat, to pierwsze co? I to nawet nie musi, to wiesz, to nie chodzi o to, że jest muzycznie złe. Tylko chodzi o to, że to już jest tak. To jest to, co było z afrotrapami. Dosłownie stało się teraz z tym. Z tymi, kurwa, podkładami klubowymi, deep house'owymi, czy co to tam, kurwa, jest, jakiś drum and bass, whatever. Rozumiesz?
Nie chciałem ciebie skrzywdzić, mała, nie miałem tego w planach. Miałem być do rana przyłóż, a znowu
Jeszcze wiesz, Kizo Bledka zrobili 40 jakichś ultra hitów, kurwa, na 200 milionów na takich bitach i to już ci się kojarzy, no z czym ci się kojarzy? No z ultra stary radiowymi jakimiś takimi, wiesz, popierdółkami, nie?
tańczę do rana.
Szkoda, kurwa, wkurwia mnie to.
Garami
Szkoda, bo ja Beteo to ja muzycznie naprawdę, kurwa, uważam, że on jest dojebany, nie?
Ratuj mocniej
Czemu on, kurwa, czegoś takiego nie robi, nie?
na pasek, bo nie dbam o wypłatę, cały świat skroję dla niej. Jak na
Nie wiem, czemu w to nie poszedł, kurwa, nie? Albo shootera, kurwa.
Shooter. Shooter.
Czemu on w takie bity, kurwa? Nie wiem. Bo, szczerze, dla mnie to jest pojebane trochę, bo. A zjechali go za to? Nie wiem. Natomiast ja uważam, że to on zrobił nowy kanał, nie? Zaczął jakby w sumie trochę od zera i trochę przygotował ludzi na to. Mi się wydaje, że jego słuchacze oczekują teraz takich numerów, nie? Że znowu switchowanie do tego Beteo za czasów, kurwa, z SBM-u, nie wiem, czy to jest dobry krok. Tak mi się wydaje. Nie wiem, kurwa. Wydaje mi się, że Beteo ma teraz zupełnie nową falę tych słuchaczy, że na nowo ich zebrał. Wiesz, o co chodzi, że zaczyna od nowa i że ludzie trochę oczekują, że to idzie w tą stronę, nie? A pokaż komentarze, ale ktoś tu pisze, że go zjechali niby na nadawczym, ale nie wiem. No tu piszą ludzie, że jest świetne. To może ja się, kurwa. To może ja coś. To tylko ja, stary. <laughs> A nie, no jest jeden. Jak poprzednio to była koza, gówno straszne, to za beat gówniany w ogóle. Mimo wszystko, że. Nie, da się pisać na nadawczym. Jak włączysz. Ile wam płacą za te pozytywne komentarze? <laughs> Czytam te komentarze i nie dowierzam, przecież tu się nic nie zgadzam. Od Tona Flona jednego ptuschowym tunem, tekst napisany na kolanie, niczym beat, który brzmi jak kupsko, a cały utwór nie wiadomo, czy ma być disco polo, rapem, popem, czy jakimś garage'em z domieszką innych UK brzmień. Ten numer złego lipid value bardzo niski, bo tu nic nie jest catchy, ani refren, ani melodia. Straszny regres, nic dziwnego, że wyświetlenia też liche. Sorry Betelak, ale to jest słabe jak sik psa, pająka. Proszę, aby next numer to był jakiś trap. Myślałem, że trap będzie.
Ale wyruchacie te klubówki, ale gówno, jeden z gorszych kurwa. Okej, w ogóle Kacper Błoński. <laughs> Okej, czyli jakby początkowo te pierwsze komentarze były negatywne, a teraz jakby te wyżej są... Te wyżej są tak jakby...
Witam najlepszego streamera, rapera, trendsettera, milionera, założyciela YFL i nie mam więcej pomysłów na wylizanie dupy, ale do sedna mam intrygujące pytanie, bo tak SE patrzyłam na to zajebiście wykurwise logo YFL z tyłu twojego pomieszczenia, w którym grzejesz dupkę i jestem ciekawa, czy jesteś takim brudasem i nie wycierasz go z kurzu, który myślę, że jest nieunikniony, no chyba że kurz się boi takiego cuda i się nie respi tam, ale chuj i OGL to zmarnowałeś czas, by to wysłuchać.
Dziwne. Witam! Tak, nie wycieram. Dupy też nie wycieram. Ciekawe. Ciekawe, ciekawe, ciekawe.